Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. E, dzisiaj coś innego niż jedzenie. <laughs> Nie no, generalnie dzisiaj będziemy sobie zwiedzać e, stare budowle, wioskę Majów. Ale nie tylko, będą też różne inne rzeczy, więc zapraszam was do oglądania. Zostawcie tutaj łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A my już zaczynamy. Jestem dzisiaj w Meksyku. No byłem w Costa Maya, statek tutaj przypłynął, ale jesteśmy właśnie w Chacchoben, czy coś takiego. I tutaj będziemy właśnie zwiedzać sobie świątynię Majów. Specjalnie dla was kupiłem sobie możliwość generalnie nagrywania, bo normalnie nie można, więc docencie to właśnie jakąś łapką w górę, subskrypcją. To tyle na razie, więc zapraszam was do odcinka. Słuchajcie, pierwsza z piramid na dzisiaj. Na razie wam nic nie powiem, posłucham przewodnika, może jeszcze coś potem dopowiem.
Okay, before the crowds come, I will let you go here and explore a little bit by yourselves.
Zobaczymy.
I,
Słuchajcie, tamta, tamta budowla była świątynia. To też jest świątynia, ale większa. E, tutaj się składało ofiary, jeśli dobrze zrozumiałem. Co więcej mogę powiedzieć, tu jest jeszcze druga. Przed chwilą wchodziliśmy na schody. E, tylko te schody, słuchajcie, jest ich mało, ale one są e, dwa razy albo trzy razy wyższe niż normalne. I dlatego trochę się zmęczyłem. Ale jest spoko, bardzo mi się tutaj podoba. No, więc co więcej mogę powiedzieć? Tylko podziwiać i się cieszyć.
for example,
Tutaj mamy domy Majów.
for example, the, the lips of this tree.
No, trochę, jak widzicie, już zniszczone, ale można mniej więcej zobaczyć. No i tutaj też warto zwrócić uwagę na to, że każdy jakby, że tu nie ma tych dużych bloków, tak, bo oni to wszystko ręcznie robili, przenosili, nie używali żadnych maszyn i mamy pojedyncze bloki po prostu małe. No i generalnie to wszystko było takie perfekcyjne. Świątynie pokazywały rozpoczynanie się pory roku na podstawie słońca i tak dalej, i tak dalej. No ja tego wszystkiego nie będę mówił, bo nie chcę przynudzać, ale naprawdę bardzo ciekawe tutaj miejsce i fajnie poznać taką ich kulturę i wiedzę, jaką mieli. No i to wszystko jest tak, no, ponad dwa tysiące lat stare, no tak po angielsku bardzo powiedziałam, ale ma około dwóch tysięcy lat, więc też warto to zobaczyć.
You can take a few minutes to take your pictures, and then when you're ready,
I tutaj mamy e, e, ma, maj, wersję Pałacu Majów, czy coś w tym stylu jakby, e, ponieważ tutaj jakby najważniejsi urzędnicy w państwie um, urzędowali, nie no, ale tak serio to rzeczywiście jest tu miejsce. Tutaj mamy różne pomieszczenia i tutaj jakby ta piramida, jakby to było miejsce urzędowania e, głównego władcy, przywódcy, e, wodza e, Majów. Generalnie co, no to już jest koniec tego, co zobaczymy. Tylko wam jeszcze powiem, że jakby w, w samym tym miejscu, tak, w Chacchoben e, mamy około trzech, pięciu procent jest tylko odkrytych rzeczy, które tu rzeczywiście były. Trzeba być bardzo uważnym przy odkrywaniu, dlatego też nie idzie to tak szybko, ale no to, co mogłem dzisiaj zobaczyć, jak najbardziej bardzo tak e, jakby uzmysłowiło mi to, jak tysiące lat temu ludzie też bardzo mądrze żyli, urządzali się i e, prowadzili bardzo dobry, mądry styl życia. Niektórzy z nich oczywiście, ale Majowie na pewno się do takich mądrych ludzi sprzed tysięcy lat zaliczają. Chacchoben bardzo mi się podobało, fajnie było zobaczyć to miejsce. To już wam podsumowałem to wcześniej, więc słuchajcie, e, ja zrobię tak, e, ponieważ dzisiaj wyszło dość krótko, to zapraszam was teraz do obejrzenia mojej wielkiej wyprawy na zipline na statku. E, jechałem sobie na takiej lince, zresztą zobaczycie, a pode mną było jakieś dwadzieścia metrów przepaści, więc ja jestem z siebie dumny, że to zrobiłem. Zostawcie tutaj łapkę w górę, e, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić najbliższych odcinków. Co więcej wam mogę powiedzieć? Dzięki za oglądanie. Zostańcie na zipline'a jeszcze tą pół, tej, półtorej minuty. Dzięki za oglądanie i pa!
Kręci się?
You okay? <laughs> Yeah.
Was it good? Yes. Okay, you can take it back to the store, okay?
Ale super było! Naprawdę zipline fantastyczny. Eee, no, trzeba spróbować, żeby to przeżyć i, i doświadczyć, poczuć to, co ja teraz poczułem. Ale bardzo fajnie było.